Dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się od opisu podróży Pana Jezusa, który wraz z uczniami przechodzi z jednego brzegu Jeziora Galilejskiego na drugie. To spory kawał drogi, bo Jezioro Galilejskie ma blisko 53 km obwodu. To, co jest niezwykłe, to to, że Panu Jezusowi towarzyszy od początku tej podróży, jak notuje ewangelista, wielka rzesza ludzi. Po prostu nieprzebrany tłum, tak wielki, że kiedy wreszcie uczniowie docierają na miejsce, na wzgórze, na którym siadają, Pan Jezus orientuje się, że wcale nie siedzi tylko wśród apostołów, ale wśród całej wielkiej rzeszy ludzi, która nadciąga z różnych stron, żeby go słuchać. To pierwsza ciekawa lekcja z dzisiejszej Ewangelii, bo rzeczywiście jest trochę tak, że kiedy odkrywamy w jakiejś rodzinie, w grupie przyjaciół, to, że jakoś Pan Jezus jest pośród nich, jakoś doświadczamy obecności Boga u danego człowieka czy danej grupy ludzi, to rzeczywiście chcemy do nich dołączyć, chcemy razem z nimi spędzać czas. I tutaj podobnie, jakby do apostołów nagle dołączyła wielka grupa, wielka grupa ludzi. No dobrze, można zadać pytanie, ale właściwie dlaczego ci ludzie przyszli? Przecież oni jeszcze, a to wyraźnie widać w dzisiejszej Ewangelii, nie wiedzieli, kim Pan Jezus jest. Nie wiedzieli, że On jest Bogiem. To prawda, nie wiedzieli, ale widzieli coś innego. Ewangelista notuje, że widzieli znaki, jakie Pan Jezus czynił nad tymi, którzy chorowali. Troska o chorego to jeden z najpiękniejszych znaków miłości. Zajęcie się tym, który sam sobą nie może się zająć, a często nie tylko cierpi fizycznie, ale też jakoś cierpi psychicznie, bo może być strasznie umęczony tą chorobą, jakoś zgorzkniały, często też może być jakoś brudny. To jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaką możemy zrobić dla drugiego. Nic dziwnego, że Pan Jezus, który jest miłością, także szczególnie troszczył się o chorych i cierpiących. W jakiś sposób to ta bieda człowieka przywoływała jego miłosierdzie i właśnie względem takich ludzi czynił najwięcej cudów i znaków. Może też warto o tym pamiętać dzisiaj, kiedy przeżywamy ciągle czas epidemii i nawet jeżeli czasami nie możemy odwiedzić chorego, to zawsze możemy zrobić mu zakupy, zadzwonić do niego, pomodlić się za niego. Miłość zawsze znajdzie jakiś sposób zaznaczenia swojej obecności, zatroszczenia się o drugiego. Warto o tym pamiętać szczególnie dzisiaj, kiedy przeżywamy pierwszy Międzynarodowy Dzień Dziadków i Osób Starszych. A zatem ludzie szli za Panem Jezusem, bo widzieli miłość, jaką ma do człowieka i widzieli znak, jakie tej miłości towarzyszą.
I znowu, było ich tak dużo, że pojawiło się pytanie, ale jak ich nakarmić? Pan Jezus, który troszczy się o człowieka, <laughs> troszczy się też i o tą kwestię. I tutaj dokonuje największego cudu, który jest opisany w dzisiejszej Ewangelii, czyli rozmnożenia chlebów i ryb. Chciałem zwrócić uwagę na jeden drobiazg. Ten cud mógł się dokonać, dlatego że pewien chłopiec oddał swoje ryby i swoje chleby Panu Jezusowi. Ciężko sobie nawet wyobrazić, jak wiele cudów miłości mogłoby się dokonać, gdybyśmy byli czasami gotowi zrezygnować z tego, co nam się słusznie należy, z tego, do czego mamy prawo. Na przykład zrezygnować z chwili gry na komputerze po to, żeby mój brat czy siostra mogli zagrać. Albo zrezygnować z pretensji do innych wtedy, kiedy to my zmywamy naczynia po kolacji, a inni gdzieś się rozpieszli. Dzisiejsza Ewangelia w każdym razie mówi nam o tym, że dla pewnych cudów Bożych konieczne jest jakieś nasze wyrzeczenie. A zatem Pan Jezus rozmnaża chleby, rozmnaża ryby, no i ludzie są zachwyceni. Chcą go obwołać królem. Szczerze mówiąc, ja się im nie dziwię. No. Człowiek, który go spotkali, który troszczy się o chorych, co więcej ich uzdrawia, który daje wszystkim jeść do syta i jeszcze do tego mądrze mówi do serca, to rzeczywiście świetny kandydat na króla. Ale w tym momencie następuje niezwykły zwrot akcji. Pan Jezus wycofuje się, po prostu się oddala. Odchodzi od nich. Można zadać pytanie, dlaczego? No właśnie dlatego chyba, żeby przypomnieć nam, że nie przyszedł na ziemię po to, żeby wszystkim dać chleba do sytości, ale po to, żeby nas zbawić. Po to, żebyśmy mogli mieć życie wieczne. Z perspektywy Pana Jezusa sprawy doczesne, chociaż są ważne i trzeba się o nie troszczyć, są dużo mniej istotne od spraw wiecznych. W pewnym momencie Pan Jezus mówi takie słowa: jaką korzyść odniósłby człowiek, gdyby nawet cały świat zyskał, a na swojej duszy poniósł stratę. No właśnie, co byśmy zyskali, gdybyśmy nawet mieli chleba dosyta, ale nie mogli jeść chleba eucharystycznego, nie mogli spożywać ciała Pana Jezusa, który przychodzi podczas mszy świętej. Co byśmy zyskali, gdybyśmy nawet dostali najnowszy smartfon, który nam pozwala się połączyć z grupą naszych przyjaciół, a utracili kontakt z samym Bogiem. To odsunięcie się Pana Jezusa przypomina o tym, że nie warto i nie można, nie wolno pozwolić sobie na to, żeby jakoś zredukować nadzieję życia wiecznego do jakiejś takiej pseudonadziei życia fajnego. Może właśnie dlatego wielu ludzi wykorzystuje wakacje, żeby też się na chwilę odsunąć od spraw, które normalnie jakby wciągają ich w tym świecie. I udaje się na jakieś rekolekcje, pielgrzymki, forum młodych. To rzeczywiście ważne. Trochę wzorem Pana Jezusa warto czasami odsunąć się od spraw tego świata, żeby zająć się tymi sprawami naprawdę ważnymi.
Spędzić czas z samym Bogiem. Warto taki czas i w te wakacje zaplanować.